Czy zastanawiali się Państwo, jaka jest rola doradcy w procesie przygotowania raportowania zrównoważonego rozwoju? Czy taki doradca zewnętrzny, konsultant jest niezbędny, czy można sobie bez niego poradzić? Wszyscy wiemy, że wprowadzono nowe przepisy. Dyrektywa C S R D wprowadziła i nałożyła na wielu przedsiębiorców średnich i dużych obowiązek raportowania zrównoważonego. To raportowanie obejmuje trzy wymiary. Obejmuje wymiar związany z ochroną środowiska, obejmuje wymiar związany z społecznymi aspektami działania firmy, jak również wymiar ładu korporacyjnego. No i właśnie, jeżeli chcemy wdrożyć raportowanie, to należy się zastanowić, jaki model mógłby być najlepszy. I z jednej strony można powiedzieć tak, że istnieją dwa główne modele. Jeden model to jest model wewnętrzny, drugi to jest model zewnętrzny. Model wewnętrzny to jest taki, w którym mamy zespół wewnętrzny, który przygotowuje harmonogramy, przygotowuje plan działania, a następnie przeprowadza szereg warsztatów, rozmów, buduje kwestionariusze i na koniec rzeczywiście przygotowuje raport zrównoważonego rozwoju. Model zewnętrzny jest modelem zlecenia tej samej pracy konsultantom zewnętrznym, którzy poprowadzą w tym procesie albo przygotują wręcz cały raport. Każdy z tych modeli ma swoje plusy i minusy. W każdym z tych modeli można zobaczyć, że są też pewne wady, pewne ograniczenie związane z tym, że konsultanci zewnętrzni nigdy nie znają tak dobrze firmy jak własni pracownicy. Z drugiej strony personel wewnętrzny no, jest narażony na pewną krótkowzroczność, myopię związaną z tym, że widzi tylko i doświadcza tego, co jest wewnątrz organizacji. My z praktycznego punktu widzenia widzimy, że na rynku pojawiło się szereg aplikacji. Jeśli spojrzymy na to, że można wdrożyć raportowanie przy udziale pewnych aplikacji, jak na przykład Nvizji firmy I B M czy Envirli, naszego polskiego integratora, to tam też się pojawiają konsultanci, którzy pomagają wdrożyć narzędzie. Więc odpowiadając na pytanie, czy konsultant jest niezbędny, wydaje się, że zarówno w modelu wewnętrznym, jak i zewnętrznym konsultant może wiele pomóc. W modelu wewnętrznym może zadbać o to, żeby nasi pracownicy mieli pewne lustro, w którym się przejrzą. Będzie głos krytyczny, który pokaże, czy na pewno wszystko wzięliście pod uwagę, czy tak powinniśmy to rozumieć, może są inne kwestie. W modelu zewnętrznym, jeśli nie mamy wystarczających własnych służb, możemy dać się poprowadzić. Konsultant przyjdzie i poprowadzi nas za rękę, pokazując najpierw, jak będzie wyglądał harmonogram, na co musimy zwrócić uwagę, przeszkoli nas, pokaże w trakcie warsztatów istotne elementy, przedyskutuje z nami i na koniec wypracuje to, co będzie wkładem do raportu zrównoważonego rozwoju. Zapraszam na naszą stronę. Pod tym filmem znajdziecie Państwo linki do wszystkich kluczowych materiałów związanych z raportowaniem zrównoważonego rozwoju.